No, chciałabym powiedzieć o czymś, co od 10 lat naprawdę ogrzewa moje serce. Jest to inicjatywa pedagogów i młodzieży ze szkoły pierwotnie Gimnazjum nr 47 przy ulicy Grenady, obecnie po zmianie, po reformie jest to szkoła podstawowa nr 386. Zachowała imię Józefa Piłsudskiego, tak jak kiedyś było to imię szkoły właśnie Gimnazjum 47. Otóż od 10 lat, i mogę powiedzieć bez przesady, że jest to najdłużej realizowany w Warszawie projekt szkolny, od 10 lat młodzież tej szkoły, tych szkół, pod kierownictwem wspaniałych pedagogów pracuje tutaj na naszym cmentarzu i jest to praca wieloraka. Młodzi zapoznają się z cmentarzem, z jego historią, zapoznają się z biogramami i historią ludzi, którzy są tutaj pochowani, a także z historią tego miejsca. Wola jest takim bardzo specyficznym, wielokulturowym obszarem. Tutaj mamy nekropolię różnych wyznań, ale jak wiadomo, po wojnie staliśmy się jednak krajem bardzo monolitycznym wyznaniowo i narodowo. I właściwie młodzież nawet już nie za bardzo zdawała sobie z tego sprawę, że kiedyś, stosunkowo niedawno temu, było inaczej. Ale co nas łączy? Co nas łączy z tą przeszłością? Został tutaj wybrany termin na ten cały projekt Kotwice Pamięci. Jest to nawiązanie do słów Jerzego Waldorfa, któremu zawdzięczamy przywracanie świetności powązkom katolickim, starym powązkom, ale jego refleksja dotyczyła tego, że po prostu pamięć o zmarłych to jest to, co nas zakorzenia w naszej historii i uświadamia nam naszą tożsamość. Częścią tej tożsamości jest również cmentarz ewangelicko-augsburski, na którym się znajdujemy, należący do parafii Świętej Trójcy w Warszawie, i Częścią tej tożsamości są też osoby, które są tutaj pochowane.
Nazywam się Lucjan Wojtowicz, jestem nauczycielem w Szkole Podstawowej nr 386 w Warszawie na Woli przy ulicy Grenady. Przedtem było to Gimnazjum 47 imienia Józefa Piłsudskiego. Wyjątkowość warszawskiej Woli polega między innymi na tym, że to właśnie tutaj znajdują się różne cmentarze należące do rozmaitych grup etnicznych i wyznaniowych. Mamy tutaj dwa cmentarze protestanckie, kalwiński i luterański, prawosławny, żydowski, karaimski, muzułmański. Tym niewątpliwie Wola się wyróżnia i ten atut warto wykorzystać w edukacji. Pomyślałem sobie kiedyś, że edukacja nie musi się odbywać wyłącznie w murach szkoły, że można wyjść z młodzieżą, wykorzystując właśnie takie ciekawe i piękne i pełne treści miejsca, jak cmentarz ewangelicko-augsburski przy ulicy Młynarskiej, który to od wielu lat, od roku 2010 jest przedmiotem naszego nie tylko zainteresowania, ale również i opieki.
Nasza szkoła znajduje się na Woli, dzielnicy, która w czasie wielowiekowej historii była świadkiem wielu wydarzeń historycznych. Ja jako nauczyciel historii nie chciałabym tylko pokazywać uczniom historii zamkniętej w podręcznikach, ale takiej historii żywej, która jest elementem naszej tożsamości.
W ramach zajęć pozalekcyjnych grupa wolontariuszy, uczniów raz w tygodniu przychodzi tutaj. Wykonujemy prace porządkowe, to znaczy zbieramy liście, gałęzie, czyścimy groby, które nie mają żyjących opiekunów.
Przychodzimy posprzątać cmentarz ewangelicko-augsburski na zaniedbanych grobach. Nasza szkoła opiekuje się między innymi grobem Powstania Listopadowego. Grób sprzątamy, dbamy o niego, wyrywamy różne chwasty, zapalamy znicze. Po prostu go sprzątamy, żeby ładnie było.
Przychodzę tu, bo czuję moralny obowiązek, żeby przedłużać pamięć o poległych warszawiakach. Zajmuję się grobem rodziny Bambergów. Na początku było widać tylko dwie te wystające płyty nagrobne. Jest tutaj ogólnie ich 7. Aż 5 z nich było zakryte pod ziemią. Odnaleźliśmy je z kolegami dopiero kiedy wyciągaliśmy korzenie paproci, które wszystko tutaj zakrywały. Dzięki temu inni będą mogli przyjść i podziwiać piękno tego grobu.
Prowadzimy we współpracy ze Stołecznym Biurem Konserwatora Zabytków inwentaryzację, która polega na obmiarze, odczytywaniu i spisywaniu inskrypcji, fotografowaniu. Wpisujemy to do odpowiednich protokołów, a później to można znaleźć na mapie cmentarzy warszawskich prowadzonej przez Urząd Miasta Stołecznego Warszawy. Warto dodać, że odczytywanie inskrypcji często nie jest łatwe, nie tylko dlatego, że są one w języku niemieckim, ale cmentarz, który jest zabytkowy, który ma ponad 220 lat, w wyniku działania czynników atmosferycznych, uszkodzeń, również zniszczeń wojennych, nie wszystkie inskrypcje da się odczytać i potem zapisać, ale jest to tym ciekawszym zajęciem. Jeżeli mógłbym wymienić jakieś inne formy zajęć, To warto by jeszcze dodać, że przez te lata towarzyszyły nam różne wątki tematyczne, na przykład symbolika nagrobna albo szlakiem powstań narodowych. To wszystko się wiąże z wydarzeniami, z osobami i z miejscami, które się znajdują tutaj na cmentarzu ewangelickim. I tych tematów, tych wątków jest ogromnie dużo. Naprawdę trzeba dokonywać selekcji. Zwróciliśmy szczególną uwagę na Powstanie Warszawskie, no bo tutaj toczyły się zacięte, krwawe walki. Zajmowaliśmy się również organizowaniem wystaw. Wystawy były prezentowane w szkole przy ulicy Grenady, ale też w podziemiach Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego. Udało nam się oprócz tych wystaw również znaleźć środki potrzebne do wydania albumów. W szczególności tutaj udanym przedsięwzięciem była inwentaryzacja, zorganizowanie wystawy oraz wydruk albumu poświęconego porcelanowym fotografiom nagrobnym. Wiele z nich na skutek upływu czasu, ale też i innych czynników ulega zmianie. Z roku na rok widać czasem zmiany, niestety nieodwracalne. Także mamy również i satysfakcję z tego powodu, że kilkaset zdjęć, które wykonaliśmy, pozwoliło zachować wygląd tych porcelanek w takim stanie, jakie my je często po prostu odkryliśmy.
Realizując projekt Kotwice Pamięci wspólnie z panem Lucjanem Wojtowiczem, uczestniczymy również w życiu warszawskich ewangelików. Mamy okazję uczestniczyć w wydarzeniach poświęconych rocznicom powstań narodowych. Również składaliśmy wieńce na grobie biskupa Juliusza Bursze. Uczestniczymy również w lekcjach historycznych, które prowadzi dla nas pani Maria Chmiel, która jest wielką zwolenniczką naszej inicjatywy. Także myślę, że ta żywa historia przeniknie serca i umysły naszych uczniów i będzie miała wpływ, być może pośredni, a także może i bezpośredni, na ich życiowe wybory.
My tutaj opiekujemy się grobem podpułkownika Jana Bojgera.
Który nie chciał wydać rozkazu do strzelania do warszawiaków.
Dlatego popełnił samobójstwo.
Odbyło się to przed wybuchem Powstania Styczniowego. Pogrzeb zgromadził wiele ludzi, ponieważ tak szlachetnie się zachował, oddając życie, żeby nie strzelać do warszawiaków.
Chcemy teraz dbać o ten grób, żeby nie był zaniedbany, tylko dalej został w pamięci.
Chciałem podkreślić, że nasze zajęcia Kotwice Pamięci odbywają się w formie zajęć pozalekcyjnych. Udział w nich jest całkowicie dobrowolny. Od 10 prawie lat w każdym nowym roku szkolnym prowadzimy nabór i za każdym razem mamy 20 kilka osób, które systematycznie uczestniczą w tych zajęciach. Odwiedzają nas tutaj absolwenci, przychodzą pomagać, dalej uczestniczyć w naszych pracach, ale też po prostu odwiedzić, popatrzeć, co zrobiliśmy, podyskutować o naszych projektach, które zrobiliśmy i które dopiero są zaplanowane, no i powspominać po prostu to, co kiedyś wspólnie tutaj zrobiliśmy, przeżyliśmy, bo ten cmentarz to jest zabytek, miejsce piękne po prostu, gdzie warto spędzić czas, no i zrobić również coś wartościowego. I młodzież dostrzega to, że ich praca ma sens, chcą tutaj przychodzić, dopytują się, kiedy odbędą się następne zajęcia, kiedy wreszcie zaczniemy. Mają satysfakcję, gdy zobaczą, że udało im się tutaj Albo dokonać jakiegoś odkrycia, albo uchronić jakiś zabytek przed zniszczeniem czy przed zapomnieniem. Bardzo chętnie uczestniczą w listopadowej kweście na rzecz ratowania zabytków i podkreślają również ten fakt, że zebrane przez nich pieniądze przysłużą się temu, by ratować zabytki tego cmentarza.
Dzień dobry, jesteśmy absolwentkami teraz już szkoły podstawowej. Braliśmy udział w kwestach, w identyfikacji grobów, spisywaniu różnych danych na temat tych grobów, żeby móc je wpisać do systemu, żeby tak przyszłe pokolenia wiedziały, kto gdzie leży.
Część osób zajmowała się renowacją grobów, czyli po prostu sprzątała nagrobek, aby nie było na nim liści, aby wokół również był porządek. Oprócz tego braliśmy udział w kweście, czyli po prostu w zbieraniu pieniędzy na rzecz tych zabytków.
Witam, jestem absolwentem Gimnazjum nr 47, teraźniejszej Szkoły Podstawowej nr 386. Brałem udział w latach 2014, 2015, możliwe, że też 2013, chociaż nie pamiętam, w projekcie Kotwice Pamięci, który ma na celu przypomnienie nam i upamiętnienie zapomnianych grobów, które oczywiście są symbolem ludzkiej egzystencji. Projekt był prowadzony przez panią Brykowską i pana Wojtowicza, fantastycznych prowadzących, którzy pokazywali nam, jak powinniśmy dbać o groby, co powinniśmy fotografować, jakie dane powinniśmy zawierać w formularzach po to, żeby w przyszłości one mogły być odrestaurowane bądź zachowane w teraźniejszej kondycji, jeśli są w miarę do użytku, że tak powiem. Projekt trwa już ponad, z tego co wiem, 10 lat. Ja zaczynałem go 7 lat temu, więc jestem jednym z, można powiedzieć, pierwszych roczników biorących w tym udział. Jest to świetna sprawa dla nas młodych, żeby zrozumieć powagę ciężaru historii, który drzemie w tak niestety zapomnianych miejscach.
Zachęcamy inne szkoły do realizacji takich przedsięwzięć. W Polsce jest bardzo wiele miejsc związanych z historią, z miejscami walk czy innych wydarzeń historycznych. Rozejrzyjcie się Państwo i na pewno znajdziecie miejsce, które warto upamiętnić i zachować w sercu.
Chciałabym zachęcić moje koleżanki do akcji takiej jak ta, bo jest fajnie i możemy spędzić razem czas, możemy się też dużo nauczyć. Nie dotyczy też to naszej szkoły, tylko też innych miejsc, gdzie też można się dowiedzieć różnych ciekawych rzeczy i pomóc w zadbaniu.
Myślę, że niezależnie od tego, gdzie zlokalizowana jest szkoła, warto podjąć podobne działania po prostu w swoim miejscu zamieszkania. Moje doświadczenie każe mi powiedzieć, że to jest sensowne, że młodzież jest chętna i że warto ocalić dziedzictwo historyczne, kulturowe, które mamy w swojej małej ojczyźnie.
Mam wielką nadzieję, że projekt będzie kontynuowany przez uczniów teraźniejszej podstawówki, ponieważ nie pozwala nam zapomnieć o przeszłości i mam nadzieję, że wiele przynajmniej innych szkół będzie dołączało do projektów tego typu, żeby nasza historia nie została zapomniana, żeby dzieje ludzkie nie były czymś, co przeminie, tylko były czymś wiecznym. Bo to w sumie o to chodzi w życiu, żeby pozostawić coś po sobie.
Podsumowując tę wielką pracę, która tutaj w ciągu 10 lat była wykonywana przez kolejne roczniki, przez kolejne pokolenia młodzieży i przez dwoje wspaniałych pedagogów, pana Lucjana Wójtowicza, który był inicjatorem w ogóle tej całej akcji, i panią Elżbietę Brykowską. Muszę powiedzieć jedno, że ja byłam urzeczona, zachwycona tą młodzieżą, jej otwartością, jej ogromną życzliwością i ciekawością, z którą zapoznawali się z czymś, z czym nie mieli do tej pory praktycznie do czynienia. No, pierwsze roczniki, jak pamiętam, one w ogóle nawet nie bardzo wiedziały, że coś takiego jak ewangelicy w Warszawie byli. Było dla nich rzeczą ciekawą, jak wygląda pastor, bo mieli okazję zobaczyć na jednym ze spotkań jednego z naszych księży. I przy tym wszystkim właśnie ta ogromna otwartość i chęć pracy, chęć zapoznawania się z tym, co się tutaj działo. Nasza historia, z którą tutaj możemy się zapoznać i te znakomite dzieci, naprawdę świetne dzieci i ci pedagodzy No, robią coś, co jest bardzo ważne dla ukazania wielokulturowości, wielowymiarowości naszej kultury, naszej historii, naszej przeszłości i są w stanie właśnie zakotwiczyć nas w tej historii. Taka szkoła, tacy nauczyciele i taka młodzież to jest rzeczywiście coś, z czego można brać przykład i co można polecać dla innych jako naprawdę dobry przykład pracy od podstaw, która mojemu sercu jest bardzo bliska.